Witam, witam fani, ogólnie skomentuję plotkę, kłamstwo, które kurwa to nie jest prawdziwe, bo już powierzyliście fani, że to jest prawda. A w tej sprawie o to chodzi, że niby jakiś kurwa Lucjan Kupiec podszywający się ćpun, debil, troll, że niby mnie złapał w parku śledzem i wpierdolił? Hmm. Nie przypominam sobie od tego zacząć. A po pierwsze, on nie jest z Łodzi. A po drugie, ja mieszkam w Zgierzu. To jak ma mnie niby miał dorwać? A wy, fani, po prostu znowu się wkręcacie, znowu wierzycie w takie gówno. Po pierwsze, ten Lucjan Kupiec to jest podszywający się troll, który was kręci. To jest zjeb. Tak jak jego rodzice są zjebami, to on też musi być zjebem. Po... I ja nie rozumiem jednego. To jakby było prawdą, to by pokazał kurwa swoją pierdoloną mordę. A on nie pokazuje. I tak się pucuje kurwa. Tak, tak pucuje się i chuja z tego ma. A wy fani się znowu wkręciliście, że niby to jest prawda, że mnie pobił. W parku siedział. Jezu, jak to przeczytałem ze śmiechu bym pęknął. A widzicie? Jak was trolle kręcą? A wy się dajecie wkręcać. No właśnie. U was jest wielki jeden problem, że się dajecie wkręcać. A ja mam to wyjebane. Niech mi opierdoli ten Lucjan Kupiec, czy tam chuj wie, jak on się podszywający, on się tak pucuje. Kurwa, niech przyjedzie do Zgierza, a nie się tak kurwa pucuje. Ciota. Zajebany kurwa, no tak się rzuca. Czy jakbym by mnie zobaczył ten, to bym mu wpierdolił w lewie, żeby się nauczył. Ale nie, no zapom zapomniałem, trolle nie pokażą mordy, nie pokażą się, bo to są ciota, cioty, tak jak ich rodzice są ciotami i skurwysynami i dziwkami. Bęc.